Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Dziś tylko o 54. 30 została dzisiaj zlikwidowana, spakowana i czeka na klienta. No trzeba było to zrobić, ponieważ no, trzeba wykonać jakiś krok, jeden, tak, żeby można było wykonać kolejny, zacząć coś innego, zacząć coś nowego. Ja za jakiś czas będę na pewno zaczynał coś nowego, więc ta 30 to był taki krok, żeby właśnie umożliwić sobie wykonanie kolejnego kroku i zacząć coś nowego za jakiś czas. Co do 54, no tutaj tak, jedna taka dla mnie smutna wiadomość, mianowicie samiec Ramireza padł 2 tygodnie temu. Postanowiłem skrócić jego męki. Dlaczego? No, zauważyłem w czwartek, to wszystko się działo 2 tygodnie temu, zauważyłem w czwartek, że zaczynało się zachować bardzo dziwnie, zaczyna pływać bardzo dziwnie, pokonywał zaledwie 2-3 cm i gwałtownie się zatrzymywał. Czasami wykonywał bardzo gwałtowne wzroty, tak jakby próbował ganiać własny ogon. Przy czym pokrywy skrzelowe miał dość szeroko otwarte i bardzo często ich nie domykał. Zaznaczę, że żadna inna ryba nie wykazywała jakichkolwiek objawów, które mogłyby mnie zaniepokoić. Tylko ten samiec się tak dziwnie zachowywał. W piątek nie widziałem go wcale. W sobotę zauważyłem go, gdzieś tam próbował się wydostawać na powierzchnię z okolic, gdzie rośnie bonsai, tam przy dyfuzorze. Nie to, że był zaplątany w rośliny, nie, absolutnie. Po prostu leżał sobie tam na tych roślinach do góry brzuchem, oddychał, dychał. Próbował łapać równowagę, czyli próbował przyjmować pozycję normalną, taką do pływania grzbietem do góry, ale każdy ruch, jaki wykonywał, tak, natychmiast kończyło się to, że kończył się tym, że obracało go natychmiast brzuchem do góry i on znowu wykonywał jakieś tam piruety zupełnie przypadkowe w wodzie, przy czym pokrywy skrzelowe już miał całkowicie otwarte, poruszał nimi, ale nawet nie próbował ich chociażby na 50% domykać. Nie wiem, co mu się stało. Ja szybciutko zmierzyłem sobie oczywiście parametry wody w piątek rano, bo w czwartek nie miałem testu na NO2, więc musiałem kołować szybko test na NO2, ale no potem sobie w piątek rano zauważyłem, że no zrobiłem te testy, tak, ale myślę sobie, no jeżeli by tam się coś złego pojawiło w wodzie, to przywaliłoby we wszystkie ryby, a nie w jedną, tak? Więc no, NO2 pokazało 0, NO3 pokazało chyba tam gdzieś z 8, tak? Jakieś tam NH coś tam nic nie wykryło, więc woda jak najbardziej ok. Tym bardziej, że krewetki mi żyły. No żadna inna ryba nie wykazywała jakichkolwiek objawów, które miałyby mnie niepokoić. Wszystko z postem było ok. A więc no, samiec gdzieś złapał jakąś poważniejszą infekcję, jakiś większy problem z nim był. Niestety trzeba było go w sobotę odłowić i no, uśmiercić, skrócić jego męki.
Teraz zastanawiam się właśnie, czy dokupować samca tej samicy. Prawdopodobnie dokupię. Natomiast zrobię to dopiero za tydzień, ponieważ za tydzień w tymże akwarium będzie robiona przewrotka. Znaczna część roślin zostanie stąd wyjęta, między innymi Bobiltis, Microsorium, ponieważ to są rośliny, które uważam do tak małego akwarium nie pasują. To są u mnie chwasty, jak widzicie, potężne rośliny, które bardzo dużo miejsca zajmują, blokują ruch wody, no i po prostu nie pasują do tego akwarium absolutnie. Ja myślałem, że to będą rośliny, bo to są generalnie rośliny teoretycznie wolno rosnące, no ale jeżeli ja mam co 3 tygodnie wycinać po 40% tego, co mi wyrosło, to to dla mnie nie jest roślina wolno rosnąca. Anubias jest wolno rosnący, tak? Anubiasa tu nawet nie widać, bo jest już tak zagłuszony przez Microsorium Bobiltisa, że no, jego już nie widać, tak? Ja nie wiem, czy on tam jeszcze w ogóle jest i funkcjonuje. Tak więc te dwie rośliny na pewno wylecą. Wyleci trawnik, który mi zaczyna przeszkadzać, jeśli chodzi o prace porządkowe. Zaczyna również przeszkadzać na przykład Ramirezie w żerowaniu. Ona po prostu, jeżeli tam jakieś jedzenie wpadnie między te źdźbła Lilaeopsisa, Ramireza nie jest w stanie już tego wyjąć i to gnije. Po prostu to gnije. Mnie się to takie coś no niestety nie podoba i ja to muszę się tego trawnika pozbyć. Tak więc to też był taki trochę kiepski pomysł z tym Lilaeopsisem jako trawnik. Kolejna rzecz, niektóre rośliny po prostu jeszcze też no, będę się musiał mocno zastanowić nad dalszym ich trzymaniem w akwarium. Niektóre rośliny będę, tak jak na przykład rotale hracze okrągłolistne, na pewno będę musiał zredukować do mniejszych ilości, ponieważ one się bardzo mocno mi krzewią i bardzo szybko rosną. Podobnież rotala bonsai, którą też mocno zredukuję za tydzień, ponieważ ona rośnie wolno, bo to jest takie jest jej tempo, takie średnie tempo wzrostu, natomiast ona się bardzo, bardzo u mnie krzewi. No to już są po prostu konkretne krzaczek, jak widzicie. Z kilkunastu sadzonek, które tam zasadziłem. Tak, to mogę teraz, nie wiem, 60 z tego może wyjmę, może nawet więcej. No i oczywiście Pinnatifida zdecydowanie na 100% wylatuje. To jest dla mnie chwast, jakich mało. Największy błąd, jaki zrobiłem, właśnie to wsadziłem tu Pinnatifida do tego akwarium. Nie dlatego, że ona rośnie wysoko, ale dlatego, że ona rośnie po całym akwarium. Gdzie, to jest gorsze chyba niż Vallisneria. Naprawdę, no kurczę, wszędzie to jest. Tu mam na przykład Pinnatifidę wsadzoną tu, o, w tym miejscu, za indykatorem, a sadzonki widzę w tylnym lewym rogu. Więc to jest taka cholera, że to wszędzie, wszędzie się pnie, wszędzie lezie, wszędzie chce rosnąć. I jak ją wycinasz, te pędy, które ona gdzieś tam puści po całym akwarium, jak te pędy wycinasz, to przy okazji wyciągasz razem z tym pędem też i masę innych roślin, bo to się wszystko gdzieś tam splątało, nie?
Więc Pinnatifida zdecydowanie na 100% wylatuje. Dzisiaj podmiany wody nie robiłem w tym akwarium, dzisiaj nie czyściłem tego akwarium w ogóle. Generalnie nie ma co czyścić. Dolałem tylko około 3 litry wody, bo przez ostatni tydzień byłem tak zarobiony, że nie robiłem żadnych dolewek i mi po prostu prawie 3 litry wody wyparowało z tego akwarium. Więc dolałem dzisiaj tylko około 3 litrów wody, podałem dawki dzienne nawozów i to wszystko, co dzisiaj zrobiłem z tym akwarium. Druga sprawa to, że likwidowanie 30 trochę mnie zmęczyło. Najbardziej męczące było wyławianie tych wszystkich krewetek, tam było, nie wiem, ich spokojnie koło setki i przerzucanie tego do większego akwarium przy zgaszonym świetle. Mimo to Ramireza i tak miała prawdopodobnie ucztę z tych najmniejszych krewetek, bo tam wyciągałem z 30 też takie krewetki, wiecie, po 4 mm, 4-5 mm <laughs> długości. Także Ramireza przypuszczam, że trochę sobie poużywała na tych najmniejszych krewetkach. Tak więc no, tak to na razie wygląda. Do 30 już nie będę wracał, nie będę się już generalnie zajmował takimi małymi akwariami. Za jakiś czas prawdopodobnie i ta 50 zostanie zlikwidowana, ale to jest jeszcze duży znak zapytania, ponieważ planuję za, może nawet jeszcze przed wakacjami, przed czerwcem postawić coś no, dużego, takiego coś między 300-400 litrów. Ale to są jeszcze takie plany, wiecie, więc ja trochę może daleko wybiegam w przyszłość, ale już coś powolutku muszę myśleć nad takimi większymi rzeczami, bo te mniejsze rzeczy i te zupełnie małe rzeczy już po prostu zostają po prostu pozamykane, polikwidowane. No 30, tak jak mówiłem, już spakowana, czeka na klienta. To tyle w dzisiejszym króciutkim wideo. Ja dziękuję serdecznie za to, żeście tej 30 kibicowali, że pomagaliście ją utrzymywać, dobre rady typu jak się pozbyć pylenia i tak dalej. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. 30 na pewno też jest Wam za to wdzięczna. Jak powiedziałem kiedyś, kiedy pierwszy raz przed przeprowadzką likwidowałem tą 30, to mówiłem, że ja się na tej 30 bardzo dużo nauczyłem. Teraz też dostałem od tej 30 niezłą lekcję. Wiem mniej więcej, jak się zająć akwarium na podłożu aktywnym. Oczywiście tutaj Wy również bardzo, bardzo dużo pomagaliście, więc no, ta nauka na pewno nie pójdzie w las, to doświadczenie też na pewno nie pójdą w las i się przydadzą i dla mnie, i dla tych wszystkich, którzy oglądają i słuchają tego, co mówię albo co przekazuję, usłyszawszy wcześniej od innych. Tak więc dzięki serdeczne jeszcze raz i do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.